Tak nietypowych monet mogli jeszcze Państwo nigdy nie widzieć. Ale też przyznam, że tak bogatego zestawu tychże monet dawno, naprawdę dawno nie mieliśmy w ofercie. A czym są owe monety? Są to żetony do gry sopockiego kasyna. Kasyna, które mieściło się w obszarze Wolnego Miasta Gdańsk, co jest wyrażone też na nich. Mamy herb Gdańska, dopisek Freie Stadt Danzig, właśnie Wolne Miasto Gdańsk. Kasyno to zostało otwarte w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zaś w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym zmieniło swoje miejsce na Casino Hotel, obecnie Grand Hotel. Monety te, czytaj żetony, bito przez wiele lat, miały różne typy. Tu mamy typy z emisji po tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim, gdzie Szwabacha została zamieniona na czcionkę bardziej czytelną gościom, właśnie normalną. Mamy nominały od dwóch do tysiąca guldenów, w tym bardzo ładny pięćset guldenowy żeton. I emisja ta dziś jest chętnie zbierana, ale nie jest łatwa do zebrania, gdyż spotyka się je rzadko. Są trudne do zdobycia. Samo zaś wykonanie to, e, żetony w bakelicie. Oferta pocho-, monety znajdują się na osiemnastej aukcji gabinetu numizmatycznego, a zostaną zlicytowane w wtorkowy, w piątkowy wieczór siódmego października. Zapraszamy.